Kolejną rzeczą, przez którą nie możesz umówić się z dziewczyną na spotkanie, żadna dziewczyna nie daje ci telefonu, albo jeśli nawet daje ci ten numer, to i tak nie chce na to spotkanie przyjść, nie chce odebrać. Mianowicie chodzi tu o to, że wymuszasz coś na dziewczynie, pomimo tego, że ona nie chce tego, rozumiesz? Ona nie chce. I jest to często przyczyną wielu, wielu gości. I przykładowo tu już nie chodzi o tylko podrywanie gdzieś tam dziewczyn, ale ogólnie w życiu. Czasem może masz tak, że przychodzi do ciebie jakiś kumpel, znajomy czy wujek i coś ci mówi. Zrób to i to. No weź zrób to i to. No weź zrób to i to, no nie? No weź, bardzo cię proszę, zrób to i to. I ty po prostu chcesz mów- odmówić, mówisz nie, bo masz takie prawo, a on i tak ci ciśnie, no nie? On i tak cię ciśnie, bo mu się nie chce czegoś zrobić, no nie? I po prostu wysyła ciebie, albo żebyś mu to zrobił, bo on jest leniwy i po prostu ciebie wymusza. I ja w takich sytuacjach mówię tak, mam prawo odmówić i odmawiam. I jeśli ta osoba dalej y, zaczyna mnie cisnąć albo wchodzi na manipulację, czyli no, ale ja ci kiedyś tam ostatnio, pamiętasz? Coś chciałeś, to ci zrobiłem, a coś tam i tak dalej. Rozumiem, już wjeżdża na manipulację. Jeśli rozmawia przez telefon, rozłączam się, nie gadam z nim, jeśli mówi mi to wprost, po prostu robię obrót o sto osiemdziesiąt stopni i po prostu idę, nie słucham go, no nie? Jest to manipulacja, jest to próba wymuszenia czegoś na mnie, a ja nie chcę przykładowo, bo mam powód. Mam powód, że nie chcę tego zrobić i mam prawo odmówić. Mam prawo odmówić. I tyle. I to, co se ta osoba o mnie pomyśli, obrazi się, znienawidzi mnie, mnie to nie interesuje. Mnie to nie interesuje. Mam prawo mówić nie. Tak samo podchodzisz do dziewczyny i ona ci mówi, że nie chce ci dać numeru. Rozumiesz? Nie chce. To po, nie ciśnij ją. Nie próbuj przekonywać. Powiedz, okej, rozumiem. Może zaproponować przykładowo coś innego, a masz może Instagram i tak dalej. I ona wtedy widzi, że nie napierasz i ona mówi, jasne, Insta mogę ci podać. Okej, to tutaj pisz i tak dalej, albo znajdź mnie i tu tak dalej. I okej, jest spoko. W momencie, gdy ty napierasz na dziewczynę, automatycznie, automatycznie dziewczyna, automatycznie Blokuje się. I dziewczyny są takie, no, że czasem nie potrafi ci powiedzieć nie. No, takie są dziewczyny. Jedna ci powie, bo jest gdzieś tam stanowcza i tak dalej, a druga, no, nie potrafi, no nie? Druga gdzieś tam nie potrafi, no nie? Więc y, ja ci powiem tak. Nie możesz być takim manipulatorem, że ktoś ma coś ci zrobić, bo jak nie, to już gdzieś tam coś mu powiesz, obrazisz go i tak dalej. Nie. Każdy ma prawo do tego, by odmówić. Nie wszyscy jednak potrafią odmówić. I tyle. Trzeba to zaakceptować, trzeba się z tym pogodzić, trzeba samemu ruszyć dupę i po prostu i zrobić pewne rzeczy, a nie wysługiwać się kimś, no nie? Naprawdę. I jeśli mam powody do tego, że nie chcę tego zrobić, to znaczy, że ta osoba nie wzbudziła mojego zaufania. Być może kiedyś e, nie chciała coś mi zrobić, no nie, ewentualnie e, są takie osoby, które cały czas coś od ciebie chcą, no nie? Zrób to, tu zrób to, zrób to, jesteś mechanikiem, a tu wymienisz mi jeszcze to, a dobra, tam się dogadam, postawię ci piwo i gdzieś tam te piwo nigdy nie zostaje postawione i później znowu, a wiesz co, wymienisz mi żarówkę i tak co chwilę, no nie? I po pewnym czasie jest to męczące i po prostu trzeba takiej osobie odmawiać, no nie? Trzeba to odmawiać, bo taka osoba, jakby to powiedzieć, no coś z nią jest nie tak, bo nie rozumie, no nie? Nie rozumie, naprawdę. Są ważniejsze sprawy. Okej, w wolnej chwili, gdy będę miał chwilę wolną, jasne, mogę ci to zrobić, ale nie teraz, gdy przykładowo jestem zajęty, mam tutaj pięciu klientów, którzy czekają i tak dalej, a ty się gdzieś mi tutaj e, wciskasz i tak dalej i nie. I tak samo jest z dziewczyną, zobacz, jeśli dzwonisz do dziewczyny i mówisz, chodźmy, spotkajmy się, spotkajmy się, nie, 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 olej, to wszystko, spotkajmy się, nie, nie, to dziewczyna ci powie, no dobra, powie ci to tylko po to, żebyś po prostu się od niej odczepił, no nie, a i tak ci napisze, że nie da rady, no nie. To jest takie proste. Tak samo przychodzi do ciebie dziewczyna, no i chcesz się z nią przespać i za bardzo napierasz, rozumiesz? Za bardzo napierasz. Za bardzo napierasz, przez to ona jeszcze bardziej się zniechęca do ciebie. Ona jeszcze bardziej się zniechęca do ciebie, no i najczęściej jest tak, że nie ma tego seksu, no nie? Tak samo jest w relacji. Od początku. Gdy dzwonisz do dziewczyny zbyt często, proponujesz dwadzieścia razy, to ona jeszcze bardziej się do ciebie gdzieś tam zniechęca, rozumiesz? I najczęściej jest tak, że ona nie chce się z tobą spotkać. Ona w ogóle nie chce utrzymać z tobą żadnego już kontaktu, no nie? Dlatego przegrywasz. Dlatego jeśli przy podejściu widać takie wymuszanie i tak dalej, to się nie dziw, że żadna dziewczyna nie chce dać ci numeru, bo po prostu po tobie widać, że ty po prostu coś jej każesz zrobić, no nie?
U mnie jak dziewczyna mówi przykładowo nie, no to ja mówię, okej, spoko, rozumiem, no nie? Nie napieram, nie ma u mnie dziewczyna czegoś takiego, że musi coś zrobić. Że musi, nie. Nie ma czegoś takiego. Okej. Z zaskoczenia gdzieś tam ją całuję i tak dalej, ale ja przykładowo, jeśli mi nie wejdzie pocałunek, to gdzieś tam nie obrażam się i tak dalej, tylko normalnie gadam, no nie? Normalnie gadam i mniej więcej widzę, czy powiedziała to nie z takim uśmiechem, no nie, to okej, nawet pięć minut, dziesięć, piętnaście poczekam, pogadam, no nie, żeby nie napierać i tak dalej, a jeśli dziewczyna powie mi stanowcze gdzieś tam nie, no to już tego spotkania już tak więcej nie robię, bo wiem, że jeśli będę tak robił, to jeszcze bardziej ją do siebie zniechęcę, no nie, no po prostu dobra, spoko i rozmawiam, w ogóle gdzieś tam się nie przejmuję, ona ma prawo odmówić i ja to akceptuję, no nie, i ja to akceptuję. Czasem jest tak, że dziewczyna e, mówi ci, dzisiaj nic nie będzie, ale na, no nie, to ja mówię, dobra, nic nie będzie i naprawdę nic dzisiaj nie ma, pomimo tego, że dziewczyna siedzi naga i tak dalej, no to mówię, że no dzisiaj nic nie będzie. Mówiłaś, to trzymamy się tego, no nie? Naprawdę. U mnie nie ma czegoś takiego, że dziewczyna musi coś zrobić. I to jest jeden z takich fundamentalnych błędów wszystkich desperatów. Oni po prostu napierają. I dziewczyny gdzieś tam dają te numery, mówią, że dobra, to widzimy się, a i tak nie przychodzą, bo po prostu ona czuje na sobie tą presję. Ona czuje na sobie tą presję, a ona nie może czuć na sobie tej presji od początku przy podejściu. Podchodzisz, rozmawiasz, roz-, rozumiesz normalnie. Później mówisz, wiesz co, nie mam zbytnio czasu teraz, daj numer, wieczorem zadzwonię i patrzę, co ona robi. Wiesz co, nie daję numeru obcym. Jasne, spoko, rozumiem, a Insta dajesz? No nie, o, Insta mogę ci dać. Spoko, no i tyle, dobra. I gadam jeszcze te dwie, trzy minutki, coś tamtego i czasem jest tak, że a wiesz co, jednak masz, bo ja nie wchodzę na Insta. No i masz numer, bo ja nie wchodzę, no nie? Po prostu nie poczuła na sobie presji, no nie? Czasem jest tak, że często podchodzę do dziewczyny, ona gada, y, mam chłopaka, okej, spoko, no nie, siadam sobie i ta dziewczyna zaraz wraca i się do mnie uśmiecha, no nie, i gdzieś tam cześć mi mówi, no to siadaj, no nie, hop, pogadamy. No i przychodzi, siada, gada, rozumiecie? Bo nie czuje na sobie tej presji, nie czuje, że coś musi zrobić, nie czuje, że ma.
Zrobić. Nie, nie może. Musisz się nauczyć tego, że dziewczyna, jeśli coś robi, robi to z własnej woli, rozumiesz? Z własnej woli. Z własnej woli chciała być pocałowana, chciała, żebyś się z nią przespał i tak dalej. Ta nic na siłę, rozumiesz? Nic na siłę. I to jest właśnie ten punkt, w którym no osiąga się sukces. Dziewczyna nie czuje na sobie presji. Nic. A będzie co będzie, zazwyczaj ona tak mówi, no nie. To jest takie naturalne. To jest takie naturalne. Naprawdę. Dlatego jeśli nie masz efektu z dziewczynami, no to za bardzo napierasz, rozumiesz? Wymuszasz coś. Nie wolno ci wymuszać. Nie wolno ci wymuszać, jednak musisz pamiętać, że w pewnych sytuacjach musisz być stanowczy, a nie, że y, czy możesz mi dać numer? Nie, nie. Właśnie to jest takie bardziej rozlazłe, no nie? Że jesteś taki niepewny, nie? Normalnie fajnie mi się z tobą gadało, podaj numer, no nie? Stanowczo, okej, bez wymuszania i ona ci mówi, no w sumie mogę ci podać, okej, no i wpisujesz, fajnie. W momencie, gdy dziewczyna mówi, no nie wiem, no nie wiem, a ty, no daj, no daj, no daj, no to, to już pogrzebane, no nie, już ci nie da. Trzeba to na spokojnie. Lepiej zapytać, co nie wiesz? <laughs> Czego nie wiesz? No nie? I ona, a, no nie. Na, na, trzeba to po prostu zawsze na spokojnie, na spokojnie, no nie? Naprawdę. Dziewczyny po prostu nie chcą. Ja już po prostu znam laski, one nie chcą. Po prostu nienawidzą być do czegoś zmuszane, przymuszane, no nie? To je od razu gdzieś tam odrzuca od ciebie, no nie? I zawsze wybiorą tego, przy którym czują się swobodnie i nic nie muszą, no nie? Nic nie muszą. Nic nie muszą. Ona ma zawsze coś takiego, że robi to z własnej inicjatywy. No i czasem jest tak, że na przykład mówi dziewczynie, zrób mi loda, no nie? No tak prosto. No i nie. Okej, dobra. Zero jakichś wkurzania się, zero jakichś nerwów. Okej, dobra, no nie. I tyle. I za chwilę dwie, trzy minuty, no dobra, no dobra, sama ci mówi, widzicie, bo nie poczuła na sobie presji, że musi coś zrobić. Naprawdę. W momencie, gdy ty będziesz napierał, no zrób, zrób, nie, zrób, bo jak nie, to cię wyrzucę, bo coś tam, to już, o, już dziewczyna robi dystans do ciebie, no nie? Robi dystans. Tak jak mówię, ty prowadzisz, no nie? Ty prowadzisz, ale nie zmuszasz, nie zmuszasz.
Zawsze pamiętaj, gdy na przykład chcesz pocałować dziewczynę czy coś, ona może sobie w każdej chwili pójść, wstać, wyjść ze spotkania. Jeśli jest u ciebie, w każdej chwili może wyjść i tak dalej, i tak dalej. No nie? Nic pod presją. I to jest właśnie ten punkt, który definiuje twój sukces, no nie? I to już widać przy podejściu. To już widać, bo bardzo chcesz tego numeru, bardzo chcesz. I przez to go nie dostajesz. W momencie, gdy wychillujesz na spokojnie, to uwierz mi, że numery będą same wpadały. Numery będą wpadały po prostu jeden za drugim. Bez najmniejszego problemu. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.